Przez wielu nazywany królem loot shooterów, Borderlands trzy debiutuje w glorii i chwale, zgarniając przy tym bardzo dobre oceny. W dzisiejszym materiale X Y Extra przyjrzyjmy się zatem produkcji, w którą możecie grać na waszych Xboxach One od trzynastego września. Zapraszam! Na samym początku warto wspomnieć, że posiadacze abonamentu Xbox Game Pass oraz Xbox Game Pass Ultimate mogą lepiej przygotować się do ogrywania trójki, nadrabiając lub odświeżając sobie poprzedniczki, ponieważ dwie poprzednie części serii, Borderlands dwa oraz Pre-Sequel, znajdują się aktualnie w Game Passowej ofercie. Warto przy tym skorzystać z promocji na abonament Ultimate, który nowi użytkownicy mogą aktywować za osiem złotych na dwa miesiące. Za powstanie Borderlands trzy odpowiada, podobnie jak przy dwóch wcześniejszych odsłonach, studio Gearbox Software, które ma już w zasadzie gotowy i wypracowany przepis na sukces. Chciałoby się rzec, że Borderlands trzy to jeszcze więcej tego samego, na szczęście produkcja wprowadza też zmiany i usprawnienia do znanej formuły. A formułą, a w zasadzie szkieletem rozgrywki nadal pozostaje strzelanka F P P z elementami R P G oraz tony sprzętu i broni wypadające z tysięcy przeciwników. Znów też odwiedzimy Pandorę, ale tu czeka nas pierwsza duża zmiana, bowiem planet do eksploracji jest zdecydowanie więcej. Akcja Borderlands trzy rozgrywa się pięć lat po wydarzeniach z drugiej części i tym razem wątek fabularny skupia się na syrenach, czyli obdarzonych tajemniczymi mocami kobietach, które odgrywają ważną rolę w uniwersum. Bohaterowie muszą z kolei stawić czoła kultowi Children of the Vault, na czele którego stoją Calypso Twins. Standardowo dla serii pokierujemy też od początku jedną z czterech dostępnych postaci, którą z czasem rozwiniemy i uzbroimy. Oczywiście ekwipunek wypadający z wrogów i znajdowany w skrzyniach ma losowo generowane statystyki i właściwości, więc kombinacji istnieją dziesiątki tysięcy, ale warto dodać, że pozyskane bronie możemy jeszcze modyfikować. Inna warta odnotowania zmiana dotyczy zachowania postaci niezależnych, które teraz podniosą powalonego w walce bohatera, chociaż nie ukrywajmy, że Borderlands trzy najlepiej zasmakuje w czteroosobowej kooperacji. Zresztą, tak jak poprzednie odsłony. Wizualnie nadal dostajemy charakterystyczną dla serii cel-shadingową, komiksową oprawę graficzną, choć znacząco usprawnioną względem poprzedniczek. Dość powiedzieć, że na konsoli Xbox One X gracze będą mogli cieszyć oko rozdzielczością cztery K oraz obrazem z zaimplementowanym H D R-em. W skrócie, będzie na co popatrzeć. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was, moje miniony, w dzisiejszym materiale. Koniecznie napiszcie w komentarzu, czy zamierzacie ogrywać Borderlands trzy i czy mieliście do czynienia z poprzednimi odsłonami serii. Pamiętajcie też o łapce, jeżeli podobał Wam się ten materiał, a także o subie, by nie przegapić innych naszych filmów. Ja tymczasem się żegnam, do następnego, cześć!